Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny gameplay na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy Warwickiem w dżungli, tu będziecie mieć taką gramy. I od razu chciałbym powiedzieć, że ja Warwickiem ostatnio tak sobie pomyślałem, kogo tutaj, kim mogę zagrać. I tak myślę, no nie będę wam wrzucał cały czas tak jakby tej samej postaci, tylko tak jakby, no nie wiem, po kolei, no nie, no po kolei to ja też nie lecę, ale no ogólnie piki jakieś tam wam wrzucam. I tak myślałem, może będę grał czymś, czym nie lubię i nie ogarniam za bardzo. I tak myślałem o Udyrze. No i nagrałem wam tego Udyra i tak, no dobra, to może zrobię tak, że nagram kogoś, kim nie lubię, no po prostu nie lubię tej mechaniki tej postaci. I wam nagram, tak rozkminiłem sobie. No i tak tutaj widzę, że Warwicka sobie będę próbował nagrać dla was. Ja będę oczywiście grał pod itema pod attack speed. I dlaczego nie lubię tej postaci? To tak. Jeżeli chodzi o tą postać, no to może na topie to w miarę ma jakiś sens, ale w dżungli to jest kompletnie bezsensowny pick. No dla mnie oczywiście, ogólnie jest mocny, ale dla mnie to jest tak jak... No nie lubię tej postaci. No po prostu nie lubię i tyle. Chociaż ma w dżungli może, no Ezreal baw się baw. Ja nie będę flashował. Nie ma takiej opcji. Na Kali też nie ma flasha. Brawo. Order wesołego mistrza świata leci do ciebie, tylko się boję, że on tutaj wejdzie. Tylko zwardowałem tak, a nie u góry. Jeżeli by był u góry, to mógłby do mnie przyjść. A jeżeli położyłem tutaj, miałbym sekundę więcej na ucieczkę. No nie wiem, jak wam to dokładnie lepiej wytłumaczyć. Jeżeli bym położył warda tutaj, on bym mógł zobaczyć i pomyśleć, o dobra, on tu robi dżunglę, ale to w sumie Warwick, więc chyba go nie zabiję, ale go wystraszyć mogę. No i wtedy bym uciekał. Bo nie znam kompletnie, kompletnie nie znam obrażeń tej postaci. Kompletnie. Nie wiem, on jest znowu jakieś ściny do 20 FPS-ów. Tak, Wart, przecież tak, <laughs> Warwickiem już ci gankuję, uważaj. Już ci gankuję. O jest. 410. Nie mogę też zapominać tego pierwszego smite'a. Po prostu nie cierpię tego piku. Tahm Kench. Mógłbym tego Tahm Kencha pobić. W ogóle mam No cool. Wałek. Tu jest master. No, ze 100% bym dał, że tam master siedzi, bo taka Kali by sobie sama siebie tutaj nie przyszła. Tak, według mnie. Czy kompletnie to jest niemobilne. To ja nie lubię postaci, które nie są mobilne.
Jakieś LeBlanki czy Zedy są okej, ale no kurde. Takie coś to nie dla mnie. Dobra, spróbujcie zgankować przed szóstym. Ja zazwyczaj gram w dżungli, gankuję przy... Ogólnie nie lubię grać pikami, które są no... nie są mobilne, to jest najgorsze. I nie mogę, ja zazwyczaj gankuję przed szóstym, no z 10, no nie, przesadziłem, z 5 razy, 4. Nie zawsze te ganki wychodzą, chodzi mi o to, że przyjdę, mogą mieć warda, to nie ma ganku. No sami wiecie, jak to czasami bywa. Cholera, źle to bywa czasami. Dobra, smajtujemy. Ukradniesz mi czy nie? Nie? Jedyne co fajne ma to ten taniec, ten Warwick, czy Warwick. O, dawaj go. I to jest najgorsze, że nie mam Thresha, czy nie mam nic z takich pików. No to jak ja mam tym gankować? Przecież tym się nie da zgankować. No chyba, żebym tego tam kęcza, jakbym od gdzieś tutaj był, to się da. Jeszcze z redem muszę być, bo inaczej, no to wiecie. Dobra, spróbujemy. Spróbujemy, dobra. Mogę flashnąć. No dobra, o Jezu. Mój błąd, sorry, sorry. Tak, wiem. Wiem o tym, teraz sobie myślicie, ja tutaj debil, a nie znam kompletnie tej postaci. No mój błąd, no. Mógłbym tam naciść ja to tankować, ja bym to spokojnie przeżył, ale no... Cholera, no. Nie lubię tej postaci. Nie no, ogólnie... Dało się go zabić bardzo łatwo, bez żadnego tego. Nie wiem, jaka on jest ranga, ale wydaje mi się, że wiem, o co mu chodziło, tak. Wiem, o co mu chodziło. Ja pierdzielę, tam Kench. W kotkę i myszkę, tak? To muszę wbić szósty. No. Innej drogi to ja tu nie widzę. No jak? No. Szefie, jak ja tam przyjdę bez ulta, to on jeszcze mnie zabije. Flashnął. No nie wiem, musiałbym... No teraz bym ci mógł pomóc, jakbym do ciebie biegł. Tak mi się wydaje, mógłbym to bloknąć. A tak to chyba nie. Dlatego właśnie nie lubię tej postaci. Bez szóstego ta postać kompletnie jest bez sensu, no. No tak, no i myślę, że nie wiem, że tu będziesz siedział i mnie pobijesz. No co za gamoń. Chyba że się cofa, a w to wątpię. Nie no, muszę iść po blue w takim razie.
No nie wiem, co mam powiedzieć o tej postaci. Kompletnie tak jakbym grał czymś, nie wiem. Nie wiem, ja ogólnie długo, długo w to gram, więc... A, diament 1 jest MFK. Tak? A to nieważne w sumie dla mnie tam nieczęsto dywizja czy tam ranga grają, bo to jest... Czasami jest diament 1, a gra jak goldziak, a czasami goldziak gra jak jakiś mistrz. Więc tutaj mida nic, tutaj na bota sam nie wlecę. Wydaje mi się, że Akali, położę ping warda przed W, 100% kill. I to jest właśnie chyba najlepsze w tym Warwicku, że nieważne... No. Nie położę pinka. Jeżeli bym położył, on nie ma ulta. Popatrzcie, nie trafi. Chyba że ma wizję. No ma wizję. Czekajcie, podejdę bliżej. Chciałem mu tak jakby... O fuck. No nie miałem jak. Użyłbym poty, chyba użyłem nawet, nie jestem pewny. I tak czy siak bym padł. Obstawiam, że Akali wyjdzie tędy. O. No tak samo, o właśnie, tak samo jakbym grał Akali, ale to Akali wiem, że jest mocna, ale ja tym kompletnie, kompletnie nie potrafię grać, no. Tak jakbyście mi dali, no nie wiem co. No nie mam pojęcia, nie mam jakiegoś przykładu teraz, ale no kompletnie nie wiem, no po prostu nie ogarniam, jak tym grać. Dobra, lecimy. Dobra, bijemy blue. Może mu oddamy, co? Oddamy mu? Oddamy. Chodź. Szefie. Popatrz. Masz farmy dużo. Smite? Nie chcę mu tego ukraść. No, bo ja to zabiorę. Super. Dobra, 15 sekund. Wydaje mi się, że jak tu buty na CDK zrobię, to się nie obrazicie. 10 sekund. Dobra, lecę na tego bota. Tego bota przerywają przeze mnie. Ja to mówię z miejsca, nie? Dobra, ja tu idę. Co, wyłączę E, żeby się mnie nie spodziewali. Teraz odpalę E. Kuźwa, jeszcze master przybiegł. No nie! No to Kurde ty! Cholero!
Nie no, ja nie. Rzadko jest tak, że nie wiem, co mam powiedzieć, no. Wiecie dlaczego? Gram czymś, czym nie lubię. I... <laughs> Cholera, jeszcze nie no, zabijesz MFK. 80 movement speed. Pięknie bardzo. Ślicznie. Gram czymś. No nie umiem wam tego wytłumaczyć. Po prostu będę grał. Wy się najwyżej będziecie mogli z tego śmiać. Chociaż nie mam takich statów niby słabych, ale... Statów? Statów? Statsów, o. A, już mam ten, attack speed item. O, dobra, to Warwick. Teraz wam pokażę klasycznego Warwicka. Nienawidzę, jak ktoś tym grać nie potrafi. Jeżeli mam go na rankedzie, no w sumie nie wymagaj czegoś, czego sam nie umiesz. Ale jeżeli kogoś trafiam na rankedzie, jest to Warwick. O, Warwick, dobra, on wie. Mogłem flashnąć i bloknąć jego Q. Mówię to... Spokojnie mógłbym to zrobić. Nie mówię, że się tego da się... No dało się to zrobić, ale no... Nie wiem, nie wiecie czasami, jak to jest, że może chcecie zrobić coś, a wasz teammate, przypuśćmy, by flashnął jeszcze w prawo, no nie wiem, czy on ma flasha, czy nie, jakby przypuśćmy miał, mógłby flashnąć w prawo czy w lewo. No jest over. I co za tym idzie, straciłby flasha, on by dodżnął w drugą stronę. O, pinguś. Czego on tepuje tutaj, a nie do... Aha, okej. O, Akali. Dobra, z tobą to nie mam szans. Ja o tym doskonale wiem. Chociaż... Nie. Ezreal się cofa, więc... Dobra, farmimy dalej. Ja chciałem sobie Prusa Keira zabić. Bo staki. O, bot pada. No i to jest Warwick w dżungli. A mam w sumie ulta, więc mógłbym coś poświrować. Mógłbym też Drake'a szybciej zrobić. No ale ja Warwickiem, jak mówiłem. No to ja jestem, jak gram przypuśćmy na dekery dobrze. Dżunglą tak, no też dobrze w sumie. Topem to jestem brązem kompletnym. Na midzie to tam easy, zależy kogo trafię i zależy czym. Ja poczekam, aż ona wleci. Nie znam twoich obrażeń, ziomuś. Masz ulta. On się czeka, on z ulta będzie pizgał. FF. O, żeż ty w koniu, ty. Co on robi?
No nie wiem. No nie wiem w takim razie. Ja sobie idę tutaj na wilki. Smajtuję. Będzie Puszek śledził. Jest tu, tak, są tutaj. Gdzieś na dole. Nie, uciekli z dżungli. O, kysz. He, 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 he. Nie wiem. O, patrzcie jaki low. Może go nie zabiję, co? O, fuck you. O, żeż ty. Jaki fart, ja pierdziu. Chyba anulowałem przez przypadek. Przez przypadek chyba anulowałem sekundę ulta. <laughs> Nie no. Parodia. Parodia. Jeszcze mówi, że... Aha, wymany. <laughs> Ja no, ja nie no, ja nie mam słów do tego piku. Ten master to jest świr. Ma pewnie już... A, ma 6 staków, a ja mam 5. A on miał Drake'a w sumie, on Drake'a przejął. Jest 13 minuta, a ja już tak marudzę, nie? Maruda. Maruda, co tam się dzieje? Akali. Kupiłbym sobie czerwony totem. To akurat bym czerwony kupił, żeby ta Akali nie była aż takim problemem, bo ja w sumie będę pikiem do engage'u, tak z tego co ja to tak obserwuję. Idę na mida, czuję, że ten master zaraz się zawróci i wleci. Czy nie? Nie wiem, czy ja dobrze maksuję. W sumie attack speed, gdzie moja MF-ka będzie działać tylko na attack speedzie, Ezreal jest AP. O, więc no nie wiem, czy mi się ten attack speed przyda. Wbiłbym do tego topa. Tahm Kench ma... Nie, wolę iść po blue. Wolę iść po blue, oddać Ezrealowi. Na topa nie pójdę, bo nie mam pewnego killa. Nie mam ulta, co najważniejsze. Ten Tahm Kench go zestunuje. Głupi, głupi, głupi. Po co on tam wbił? I straciłeś przez to życie. Bez sensu. Nie, stop. Musimy poczekać, jak on sobie wróci. Jak on wróci... Serio, żyjesz jeszcze? Jakim batem ty żyjesz? Zobaczmy. Nie. O. No. Fuck, za późno. Sorry, sorry, sorry. Kurde, no mogę flip... <laughs> Jezu, czego ja dzisiaj gram jak jakiś ziemniak? No przebaton ze mnie dzisiaj, taki kompletny baton. Drewno, ale no w sumie na Warwicku, to co się dziwię jakoś. Chyba jakoś nie powinienem. Nie wiem, co się powinno budować tutaj. Co nie mają? AD, AD, HP, MID. AD, AP, AD, AP. W sumie porówno. Dobra, zrobimy tak. Build miesiąca.
Kuźde, dobra, jakoś tak się podujemy. Uuu. W sumie CDR jakbym budował, to byłoby może okej. To ma CDR-a? Kuźde ma. Ale many mi to nie potrzeba mi many. Ale w sumie armor, a to... No mam nadzieję, że cię zniszczę, co? Nie, no, no, nie, no, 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 no nie, no przecież był cast! Bart, ty debilu! <laughs> Nie. Nie, ja się poddaję. Ja się poddaję, kurde. No nie, no co on zrobił? Nie to, że on buduje ten item pod AP, to on musi mieć jakieś obrażenia, no zadałby sobie z 200. Ty ośle. No master drzwi, no też kompletnie, no jest najlepsza postać świata. Wciśnij prawym i leci. No ale ogólnie to nie jest też łatwy pik, tak powiem, dla niektórych to może być śmieszne, ale to nie jest łatwy pik. Ale gość co zrobił, gość co tam... A, 23-10 jest, ty. Ja mam 50% killi. To jest taki bocian. Bocian, bocian. Dobra, tego tam kęcza zlejmy, co? No w sumie na bota bym miał pewniejszego killa. No to jest ten killa. O, żeż ty, tu jest jakiś ziomuś. Ja go widziałem. No przecież użyłem ulta, o co tu chodzi? Popatrzcie. No ja pierdzielę, no co to? Co za postać głupia. Nie, no ja się tylko zdenerwowałem. Zdenerwowałem się tylko. Jeszcze ten podszedł do tego Ezreala, żeby ulta zbierać i go... Kurde. Nie gram, nie gram mniej więcej, choćbyście pisali mi nie wiem ile razy. Nie, nigdy tym już nie zagram. Nie. Nie, o. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Ja jedynie mogę o tu, o popatrzcie, Nautilusa mieć. Naprawdę. Ja nie mam dzisiaj siły. Nie mam siły, jak widzę, że taki jestem Bob. No nie wiem, czy to z mojej winy przerywamy, ale wydaje mi się, że tak. Chodzi mi o te ganki Werli, a tutaj tak nie uciekniesz Akali, choćbyś chciała. No, już się wycwaniłaś? Co ty na to? Smite? Smited! O Jezu, to ma fida, to ma fida, to ma fida! Jest, uciekłem. No, czajnik jeszcze w akcji. Dobra, czajnik. Easy, easy peasy. Padasz Ezreal. Nie będę tankował. Nie. Gadzino ty. O, idzie Bart. Bart świruś. No dawaj, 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 dawaj. I lecimy. Ciebie nie zabiję, choćbym chciał. 5, 5, 5, dobrze. I farmy 55! Co za fenomenalnie... No nie no, szczerze. Nie wiem jakim cudem ja tak... Znaczy nie jest specjalnie, że tyle chciałem mieć farmy. No a to heheszki są.
Czym ja mogą? Patrzcie, go cały czas leję. Ja go cały czas leję. Popatrzcie, jaka Warwick jest strong. A, on mnie zabije. No dobra, ja już widzę, że ty mnie zabijesz. Odpuść. Odpuść, ziomuś. No to ten, no tam Kench na topie widzę, że też jest opór. Nie, on sam wszystkich pobije, to ja nie. Ja czekam, aż tu wleci ten. O, już odpalił ulta, ale rozmyślił się. Nie no, 23, 13 to. Dobra, tutaj pofarmimy jeszcze chwilę. Hop. Ile mam staków w 19? 12! No kurczę, rekord świata chyba. Rekord świata należy dla Warwicka. Bym tam mógł wlecieć, ale wiem, że ten Tahm Kench mnie zje. No to jest takie... Znowu mnie zje, ulta nie skastuje. Tyle będzie. Tyle będzie. A Kali Nautilus. No. Masz szansę, Nautilus. Masz szansę. O cholera, jednak nie masz. Ja tam biegnę. Biegnę, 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 ziomuś. Gdzie surrender? True Warrior never give up. Jak ja się z tego zawsze śmieję. Mam cię. Nie no, mam nadzieję, że cię pocisnę. Aha, proszę, zapomniałem o tym, że ja tylko widzę tego. Cień. Nie no, muszę cię zabić, co? No, ślicznie, Warwick, ty. A, idź ty w cholerę. Na topie może tym by dał się grać, ale... Nie, no i... Dobra, damy surrender, bo ja widzę, że tylko będę się denerwował. Ja bym sobie zbudował później to. Umrzykam sobie walnął na pewno, żeby być bardziej mobilnym. Coś na CDR-a. Może to bym zbudował, to serce. Co by mi dało 20 CDR-a, co bym miał już 35 i miał ulta dosyć szybko. No tutaj no nie będę się z tym gościem bił, bo to... Popatrzcie się. No biję go. Dobra, żartowałem, ziomuś. Mnie zeżresz. Zeżresz mnie. Patrzcie, on sam sobie robi trzech. Trzy pierwiastki z trzech. No kto nie dał surrendera, naprawdę? Czy tobie się naprawdę nudzi? Ona 3-2, mimo Warmoga. No bij tak jest takim, kurde. Dobra, no teraz już musisz paść. No nie ma opcji. Musisz paść, nie ma opcji, że nie. No właśnie. 6-6-6 zrobimy. To jeszcze padnę i będzie 6-6-6. Easy. Ale farmy i farmy 66. Dobra. Ja to da się zrobić. Da się zrobić. Nie ma problemu. Dawaj farmę. 65. Dobra, i teraz idziemy paść. <laughs> Nie no, nie będziemy specjalnie padać. Ale pewnie jak oni tu wlecą, to jeszcze wlecimy na koniec. Ja nie będę farmił. O.
O! O kurde, zapomniałem, że Warwick liczy się jako farma. No close, close. Close. Dobra, dajmy tego surrendera, bo na pewno to jest koniec. Nie da się tego wygrać, choćbyśmy... No musiałem na terminie full builda chyba tym nie wygrał. A mam cię! Dobrze, Warwick. Najlepszy kill secure w mieście. Będziesz ultował? Dawaj. Spodziewałem się, że będzie ult. Ja sobie dodżnę w lewo. A teraz będzie ult. Nie cofniesz się? Teraz będzie. Dobra, raczej to przeżyję. Lifesteal, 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 lifesteal. Chłe, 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 chłe. Nie no ty. Dobra, leżysz, bo tu master leci. Tak czuję, że tu master leci. 5, 4, 3, 2, 1 i Alpha Strike! Dawaj, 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 dawaj. Dobrze. Dead. Dobra, teraz bym sobie, albo to bym sobie też walnął, ale to teraz już nie ma sensu. Pancerzu, jeszcze więcej, jeszcze więcej pancerzu. To mi się podoba. Na mastera. Może nie no, nie będę się z nim solował, bo on ile ma staków? Obstawiam 28. A, już ma full. O, prawie trafiłem. O, tyle, dobra. To mam nadzieję, że wam taki gameplay się podobał. No, grałem pikiem, którym nie umiem i nie lubię. Więc co, to było na tyle. Na razie, cześć, bang. Patch 6.1.